Numer alarmowy sto dwanaście. Proszę czekać na zgłoszenie się operatora.
Operator sto siedem, dzień dobry, słucham. Halo? Halo, halo? Halo?
Operatora.
Operator sto czterdzieści siedem, w czym mogę pomóc?
Dzień dobry, proszę pani, może pani pomóc? Chciałem wezwać policję do Kobyłki na ulicę Bogusza Szyszko numer trzy.
Momencik, momencik. Miejscowość Kobyłka,
Tak.
ulica Bogusza.
Tak, Szyszko.
Proszę pana, nie mam ulicy takiej w Kobyłce, w Kobyłce Bogusza Szyszko.
Przez H. Bohusza.
Bohusza przez C H czy samo H?
Tak.
Dobra, widzę, generała Bohusza Szyszko, tak? Przy którym numerze, proszę pana?
Trzy.
To co tam się stało, bo nie zrozumiałam.
Proszę pani, co, co chwila słychać hałas psa wzbudzający mój niepokój.
Ale to hałas psa nie bardzo rozumiem. Z tej, z tej posesji dobiega?
Tak.
Pan, ale co wzbudza pana niepokój? Co to są za hałasy psa?
Hałas. W moim odczuciu jest to znęcanie się nad psem.
Ale jaki hałas? Czyli według pana ktoś w tym domu na tej posesji znęca się nad psem, tak?
Tak.
Jak się pan nazywa?
Kamiński Marcin.
A numer do kontaktu?
Nie chcę podawać numeru do kontaktu.
Przekażę do policji. Do widzenia.
Do widzenia.